Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski, mam dzisiaj czwartek, 10 dzień lipca, zapraszam na poranny przegląd spółek. Niewielkie wzrosty na polskiej giełdzie, ale poprawa 14-letniego maksimum, jeżeli chodzi o indeks WIG20. Wczoraj zyskał około 0,3%, podobnie zresztą jak szeroki indeks WIG. Mniejsza skala wzrostu, jeżeli chodzi o indeks małych oraz średnich spółek, ale również ten indeks zakończył dzień na niewielkim plusie. Lepiej wczorajsza sesja wypadła na rynkach europejskich, Europy Zachodniej, czy w Stanach Zjednoczonych, gdzie na przykład Dow Jones zyskał 0,5%, S&P 500 0,6%, a około 1% na plusie był Nasdaq i Russell 2000, czyli indeks małych amerykańskich spółek. Nvidia w czasie sesji wczoraj po raz pierwszy przekroczyła kapitalizację 4 bilionów dolarów. Rynki zdają się nie zważać obecnie na cła, które prezydent Trump wprowadza do poszczególnych krajów. Indeksy amerykańskie są na, można powiedzieć, w większości historycznych rekordach. Warto odnotować, że na przykład jeszcze nie wiemy, jakie cła zostaną wprowadzone na Unię Europejską, ale prezydent Trump wprowadził na przykład 50% cła na Brazylię. Lista krajów każdego dnia jest poszerzana, dostajemy informacje o nowych cłach, które są wprowadzane na poszczególne kraje, więc temat na pewno pozostaje rozwojowy. Tymczasem przejdźmy do komentarzy o spółkach polskich i zacznijmy od Pepco, które podało dzisiaj wyniki za trzeci kwartał roku obrotowego 2024/2025. Ponad 1,4 miliarda euro przychodów, to jest wzrost o 2,7% rok do roku, zakładając stały kurs walutowy. Jeżeli wyłączymy sieć Poundland, które, przypomnę, Pepco sprzedało w czerwcu, to sprzedaż wzrosła o 7,7%, niecałe 1 100 000 000 euro. Przychody samej sieci Pepco to jest 997 milionów euro, wzrost o 7,4%. Dealz wygenerował 80 milionów euro przychodów, to jest więcej o 11% rok do roku. A Poundland, który został sprzedany, przypominam, zanotował stratę czy spadek o ponad 10%, jeżeli chodzi o przychody. Sprzedaż LFL, czyli jeden z kluczowych wskaźników dla sieci typu Pepco, sprzedaż licząc dla podobnej bazy sieci sklepów, dla już tej nowej grupy, czyli Pepco i Dealz, wzrosła o 2,6% rok do roku. Marża brutto poprawiła się o 180 punktów bazowych. Grupa ogłosiła także program skupu akcji własnych do 50 milionów euro, który ma potrwać do 10 Września. Pepco podtrzymuje chęć osiągnięcia wzrostu przychodów i EBITDA zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami. Po sprzedaży Poundland grupa liczy 4276 sklepów, planuje około 250 nowych otwarć w całym roku obrotowym. Pepco zaczęło dzień od wzrostów około 5-6% nawet. Obecnie po godzinie 10 te wzrosty wyhamowały do około 1-2% przy dużej zmienności i wysokich obrotach. JSW poinformowało wczoraj po sesji, że w drugim kwartale wyprodukowało 3 340 000 ton węgla. To jest o prawie 17% więcej względem pierwszego kwartału i o ponad 16% więcej rok do roku. Produkcja węgla koksowego wyniosła 2 820 000 ton, 21% więcej kwartał do kwartału, 22% więcej licząc rok do roku. Sprzedaż węgla ogółem wyniosła 3 miliony ton, to jest spadek o 0,2% względem pierwszego kwartału, ale wzrost o 15% rok do roku. A jeżeli chodzi o węgiel koksowy, to sprzedaż wzrosła o 5% kwartał do kwartału i ponad 15% rok do roku, osiągając ponad 2,6 miliona ton. JSW na delikatnym plusie na początku sesji. Sporo i ważnych informacji wczoraj dotyczyło polskiej energetyki. Minister Aktywów Państwowych Jakub Jaworowski poinformował, że projekt NABE, czyli Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego, nie ma uzasadnienia ekonomicznego. Zgodnie z analizami, które Ministerstwo Aktywów Państwowych przeprowadziło, konsolidacja 14 elektrowni węglowych w jednej strukturze mogłaby generować lukę fiskalną na prawie 54 miliardy złotych do roku 2040. Spółki energetyczne, zdaniem ministra, mogą finansować transformację bez wydzielenia aktywów węglowych, korzystając np. z obligacji czy projekt finance. Rząd planuje nowe mechanizmy wsparcia dla źródeł węglowych, które mają zapewnić bezpieczeństwo energetyczne i stabilne dostawy energii po akceptowalnych kosztach. Z kolei minister Wojciech Wrochna zapowiedział modyfikację rynku mocy, która ma działać od 2029 roku przez 10 lat i będzie obejmowało mechanizmy elastyczności, a także dekarbonizacji. Nowy system umożliwi utrzymanie jednostek węglowych tak długo, jak będzie to konieczne, przy jednoczesnym rozwoju niskoemisyjnych źródeł. Polska będzie ubiegać się o zgody Komisji Europejskiej na czasowe wsparcie dla wysokoemisyjnych instalacji, tak by uniknąć luki mocowej po roku 2029. Wczoraj spółki z sektora energetycznego pozytywnie zareagowały na te informacje. PGE było najmocniejszą spółką w indeksie WIG20, zyskało ponad 3%.
Orlen rozpoczyna sprzedaż paliwa SAF na lotniskach w Warszawie, Krakowie i Katowicach. Nowe paliwo pozwala znacząco ograniczyć emisję gazów cieplarnianych, zarówno podczas produkcji, jak i już spalania w samolotach. SAF powstaje z odnawialnych lub odpadowych surowców, takich jak na przykład oleje posmażalnicze czy odpady komunalne. Jest mieszany też z tradycyjnym paliwem jet. Wprowadzanie SAF jest jednym z elementów strategii Orlenu do roku 2035, który zakłada obniżenie źródeł zanieczyszczeń. Dadelo z kolei zatwierdził program emisji obligacji. Spółka może pozyskać nawet do 100 milionów złotych. Emisje będą przeprowadzone przez czas nieokreślony, a spółka planuje oferować obligacje niezabezpieczone na okaziciela z terminem zapadalności do 5 lat. Obligacje oprocentowane według zmiennej stopy procentowej. Mamy też wykres techniczny autorstwa Pawła Śliwy dotyczący Dadelo. Zachęcam do zapoznania się. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy komentarz. Bardzo dziękuję za uwagę. Na koniec prośba o zapoznanie się z informacją prawną. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. Jak również życzę Państwu udanego dnia i do usłyszenia.